Dlaczego ZUS złodziejem jest i basta? Materiał przeznaczony przede wszystkim dla tych, którzy nie rozumieją tego twierdzenia. Ci, którzy sobie policzyli i wiedzą, że ZUS ich okrada całe życie i na starość im pewno nic nie odda z tego albo niewiele, mogą pominąć. Ale też mogą obejrzeć i udostępnić znajomym, bo zaprezentuję zupełnie inne spojrzenie, do którego na co dzień jesteśmy przyzwyczajeni, a ono doskonale udowadnia, jak ZUS nas okrada, jaki to jest złodziejski system. Po pierwsze, ZUS zabiera wam połowę pensji. To nie tą połowę, którą dostajecie, tylko tą, której nie dostajecie. Czyli wy dostajecie mniej więcej 60% tego, co naprawdę za... Gdy mówimy o dobrowolnym ZUS-ie, wiele osób, i to jest punkt drugi, mówi: Boże, jak to dobrowolny ZUS i na starość do mopsu, bo kto ci wypłaci emeryturę, jak nie ZUS? To jest drugi punkt. Trzecia rzecz, bardzo ważna, matematyczna, zanim przejdziemy do sedna rzeczy, to jest sprawa, o której 90% ludzi nie chce myśleć. Nie chce myśleć. I tu nie mówimy o żadnym oszustwie polityków. Nie chce myśleć, ponieważ mowa o śmierci. Każdy może sprawdzić średnią życia w Polsce, czas przejścia na emeryturę, średnią życia swoich rodziców. Prawdopodobnie genetycznie jesteście uwarunkowani, żeby przeżyć podobny okres. Ja zrobiłem sobie swoje obliczenia. Liczyłem, że przeżyję około 25-27 lat. Tylko to nie oznacza, że to będzie 27 lat 27-latka. To będzie 27 lat człowieka starzejącego się, więc realnie z tych 27 lat zostaje 10, może 15 lat aktywnego życia w takim miejscu, gdzie będziesz mógł zrobić gdzieś po dżungli 15 kilometrów spaceru, 10 w trudnych warunkach, a nie zostaniesz przykuty gdzieś do opieki lekarskiej, szpitala, jakichś stałych zabiegów czy innych ograniczeń, nawet związanych z takimi prostymi schorzeniami, które będą niedługo powszechne, jak kłopoty z kręgosłupem, bo jednak większość z nas pracuje siedząc biurowo przy komputerze. No i teraz, mając te wszystkie dane razem, moi drodzy, system ubezpieczeń społecznych wymyślony w Prusach, w Niemczech, jako system, w którym młode pokolenia pracują na stare, zakładał, że wszyscy pracują. Żyjemy w XXI wieku. Ja, jak gdy słyszałem od moich rodziców w latach 90., Paweł, ucz się, będziesz lepiej zarabiał, lepiej pracował. Ja mówię, dobrze, tato, mamo, ile będę pracował? No wiesz, do 65, do 55. Ja mówię, co? Ja mam pracować 40 lat na emeryturę? Czy ja w ogóle mam pracować 40 lat? Mi się to w głowie nie mieści. Mamy XXI wiek, coraz więcej osób potrafi tak inwestować zarobione pieniądze, mimo że ZUS zabiera ich połowę, że świetnie sobie poradzi bez ZUS-u na emeryturze.
Słyszę ciągle, patrzcie na Marylę, patrzcie na Cugowskiego, nie mają za co żyć, bo ZUS im nie wypłaca emerytur. Moi drodzy, niech Cugowski i Maryla sprzedadzą chociaż jedno Porsche i jedną willę, którą mają dzięki temu, że przez całe życie nie płacili ZUS-u i tak dostaną więcej kasy do końca życia niż wy macie z emerytury. Niemniej jednak, idźmy dalej w tą matematykę. Skoro zostało mi 25 lat życia, a ja nie chcę pracować 45 lat, to dlaczego ja nie mogę zrezygnować wcześniej? Każdy powie, możesz. No nie do końca. Z punktu widzenia ZUS nie mogę. Żeby odzyskać swoje pieniądze, które płaciłem tam przez ileś lat pracy, ja muszę mieć tak zwany nie tylko wiek emerytalny, ale jeszcze wypracowane lata. Jeżeli ja przez swoje życie pracowałem intensywnie, no tak po 14 godzin dziennie przez 7 dni w tygodniu, taka charówka od 18 roku życia do 28, charówka. Nikt mi ZUS na to nie liczy, że ja pracowałem właściwie 3 dekady, można powiedzieć, tylko w jedną. Oni chcą, żebym ja pracował dalej 20 lat, żebym zyskał prawa emerytalne. I to jest właśnie złodziejstwo. Czyli każda inna forma pracy, inna forma życia niż przewiduje ZUS, pozbawia cię prawa do emerytury. To dlatego ja właśnie chcę dobrowolny ZUS. Dlatego miliony Polaków, którzy rozumieją matematykę, rozumieją to, że można bez ZUS-u odłożyć dużo więcej pieniędzy na emeryturę i żyć tak jak Cugowski i Maryla Rodowicz, bez ZUS-u, ale o tak, rozumieją też, że albo chcą, albo nie chcą pracować 30 lat, 40 lat, chcą pracować krócej, może intensywniej, może z większym stresem, może z większym ryzykiem finansowym, ale intensywniej. I nie chcą harować do 65 roku życia, to do 60. Dla nich właśnie ZUS jest złodziejstwem. Dobrowolny ZUS to powinny być element praw człowieka. Jeżeli ja nie chcę harować 30 lat, tylko chcę przepracować, zarobić, ustawić się w 10 lat i w te 10 lat płaciłem tyle ZUS-u, dlaczego ja mam harować tyle lat? Więc mówiąc w skrócie, ZUS to jest zorganizowane złodziejstwo. Zabierają ci pensję, ty odkładasz, chcesz się zabezpieczyć wcześniej, chcesz korzystać z życia, nie chcesz czekać, aż ci kręgosłup odmówi posłuszeństwa, nerki ci odmówią posłuszeństwa, serce ci odmówi posłuszeństwa, oni ci dadzą jakieś tam grosze żebracze na starość. Chcesz wcześniej korzystać z życia, chcesz się cieszyć życiem wcześniej. Nie! ZUS wtedy cię okradnie. Wtedy wszystko, co wpłacałeś, będzie złodziejstwem, bo nie wyrobisz lat pracy. Dlatego z przyczyn czysto ludzkich, z przyczyn praw człowieka powinniśmy mieć dobrowolny ZUS w Polsce, żeby skończyć z tym systemowym złodziejstwem, bo to jest złodziejstwo. Okradanie ludzi ciężko pracujących, tak jak ja, przez 10 lat harowałem, straciłem młodość, harowałem po 14 godzin dziennie 10 lat, 7 dni w tygodniu.
Teraz jestem na wakacjach, ale wcześniej harowałem dużo więcej niż moi rówieśnicy. I ja jestem poszkodowany przez ten złodziejski ZUS i miliony innych Polaków, przedsiębiorców, menadżerów, klasy średniej, która potrafi sama zadbać o swoją przyszłość. Jesteśmy zwyczajnie okradani. I udostępniajcie to. Niech to dotrze i do tych, którzy opowiadają bzdury o Cugowskim i Maryli, którzy nie wyobrażają sobie starości bez ZUS-u, chociaż nie potrafią sobie tego policzyć, że ten ZUS po 2040 im tam gówno da, że będzie ich stać może tylko na leki, ale na pewno nie na wakacje w tropikach. A przede wszystkim niech to dotrze do tej światłej opozycji tuskowej, że domagamy się dobrowolnego ZUS-u, bo to są prawa człowieka. My nie chcemy mieć pieprzonego państwa na starość jako opiekuna, bo my sami o siebie zadbaliśmy. I niech sobie ten ZUS wsadzą w nos. Dobrowolny ZUS w tym roku, w 2024, albo nie głosujcie na Platformę Obywatelską i niech Tusk przerżnie razem z kolesiami wybory samorządowe. Dobrowolny ZUS, to nam się należy, to są prawa człowieka. Możemy się tego domagać.